Z Apokalipsy świętego Jana. A jeden ze starców odezwał się do mnie tymi słowami: ci przyodziani w białe szaty, kim są i skąd przybyli? I powiedziałem do niego: Panie, Ty wiesz. I rzekł do mnie: to ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i opłukali swe szaty i w krwi baranka je wybielili. Dlatego są przed tronem Boga i w Jego świątyni cześć Mu oddają we dnie i w nocy. A zasiadający na tronie rozciągnie namiot nad nimi. Nie będą już łaknąć, ani nie będą już pragnąć. <clears throat> I nie porazi ich słońce, ani żaden upał, bo paść ich będzie baranek, który jest pośrodku tronu i poprowadzi ich do źródeł wód życia. I każdą łzę otrze Bóg z ich oczu. Serce Jezusa, źródło życia i świętości. To jest nasze dzisiejsze wezwanie. Nie będą już łaknąć, ani nie będą już pragnąć, i nie porazi ich słońce, ani żaden upał, bo paść ich będzie baranek, który jest pośrodku tronu i poprowadzi ich do źródeł wód życia. Źródło życia i świętości. Źródło życia to nie jest kwestia tylko tego, co się je i pije. To nie jest tylko kwestia tego, jak sobie urządzimy nasze życie. Źródło prawdziwego życia jest w wieczności. Jesteśmy powołani do życia w wieczności. To, co jest tu i teraz, jest tylko pewnym odcinkiem, pewnym etapem, ale źródło naszego życia jest gdzie indziej. Źródło naszego życia jest w tym, który trwa już wiecznie, w Jezusie Chrystusie. To On jest źródłem życia. Karmiąc się Eucharystią, karmimy się tym, który jest źródłem życia. Na pustyni przy studni Pan Jezus spotyka Samarytankę. To jest to kobieta, która no ewidentnie nie ma w sobie życia. Przychodzi wtedy, kiedy nikt inny nie przychodzi, wstydzi się, nie mówi o tym, że ten mężczyzna, z którym żyje, nie jest jej mężem. Jest w niej dużo bólu. A zobaczcie, kiedy odchodzi od Jezusa, to wszystkim dookoła ogłasza: spotkałam Mesjasza i to mi powiedział. Powiedział mi wszystko, co uczyniłam. Jezus mówi, że On jest źródłem wody życia i że z Niego pijąc nigdy nie będzie łaknęła.
Jezus jest źródłem wody życia. Zobaczcie, to źródło życia przychodzi przez prawdę. Jezus objawia tej kobiecie prawdę, a jednocześnie to nie jest prawda, która przytłacza, to jest prawda, która uwalnia, która daje życie. Nie? I to nie jest, zobaczcie, życie w bogactwie, w luksusie. Nie, chodzi o pewną wolność serca. I ta wolność serca prowadzi do świętości. Tutaj w tym fragmencie, który przeczytałem, mamy mowę o ludziach, którzy mają białe szaty. Te szaty zostały wybielone w krwi baranka. Bo kiedy uznamy Jezusa, że On jest źródłem życia, uznamy też to, że On za nas oddał swoje życie, będziemy dochodzić powoli do takiego wniosku, że On naprawdę sam wystarczy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa sprawiedliwości i miłości skarbnico, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa cnót wszelkich bezdenna głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zelżywością napełnione, zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa włócznią przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa krwawa ofiaro grzeszników, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa zbawienie ufających Tobie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa nadziejo w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje wie-, na wieki wieków. Amen. Bardzo Wam dziękuję za wspólną modlitwę. Dobrego dnia życzę, doświadczania obecności Pana. Z Panem Bogiem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.